Witajcie, w tym filmie porozmawiamy na temat wyboru najlepszego haczyka wędkarskiego i postarałem się rozpisać ten temat na kilka punktów, mianowicie w tym przypadku na dziewięć, na co powinniście zawsze zwracać uwagę, wybierając haczyk na ryby, tak aby te brania były jak największe i złowić jak najlepszą rybę. Mianowicie zacznijmy od punktu pierwszego, wielkość haczyka, i to jest oczywiste, im większy haczyk teoretycznie jest przeznaczony na tym większą rybę, natomiast ten duży haczyk nie będzie się sprawdzał, jeżeli chcecie złowić jakąś rybę mniejszą. Dlatego coś takiego pośredniego między wyborami różnych haczyków najczęściej stosowane to jest numer dziesięć lub osiem. Między dziesięć a osiem to będzie taki, powiedzmy sobie, najbardziej optymalny wybór, aczkolwiek to nie jest oczywiście haczyk na jakiegoś wielkiego szczupaka czy suma, tylko to jest taki haczyk po prostu optymalny do e, wszelkich e, połowów. I oczywiście tutaj należy wspomnieć także o punkcie drugim, czyli jego ostrość. Ostrość haczyka, jeżeli macie możliwość, najlepiej sobie sprawdzić na opuszce palca, czyli dotykacie grotu tego haczyka leciutko i sprawdzacie, czy jest on ostry. Oczywiście nie wbijacie na niego swojego palucha, tylko tak lekko go macacie, czy czujecie ten jego ostry szpic. Tutaj jeszcze co do wielkości haczyka warto by było wspomnieć, że im symbol haczyka, ten numerek jest teoretycznie mniejszy, tym haczyk będzie większy, aczkolwiek to potem będą przełamania i ta numeracja będzie się zmieniała. Trzeci punkt, długość szyjki haczyka, czyli powiedzmy sobie to, na czym wiążecie haczyk, im będzie to dłuższe, to tutaj nie można powiedzieć akurat, że będzie lepsze lub gorsze, po prostu będzie Wam łatwiej go uwiązać. Im krótsza szyjka haczyka, tym trudniej go możecie, tym trudniej będzie Wam go uwiązać, jeżeli robicie to ręcznie, bo po prostu ciężej będzie tam operować przy robieniu przyponu. Punkt tym razem czwarty. Wielkość zadziora, a w zasadzie chodzi tutaj o wielkość głowy, nie tego samego zadziorka, przez który ryba nie będzie się wyhaczała. Im jest on dłuższy teoretycznie, tym większą przynętę możecie założyć, powiedzmy sobie kukurydzę, a im będzie on bardziej spłaszczony, tym teoretycznie ta przynęta powinna być wtedy mniejsza. Generalnie ta długość tej główki nie powinna być <laughs> moim zdaniem taka sama jak po prostu długość szyjki. Zawsze to powinno być mniejsze, a w moim przypadku ja przynajmniej wolę, jak to jest co najmniej dwa razy mniejsze niż długość właśnie szyjki.
Punkt piąty, tym razem kolor. Kolor tutaj praktycznie, tutaj zawsze będzie chodziło o to, jaką przynętę stosujecie, taki kolor haczyka teoretycznie powinniście wybierać. Ale to nie jest kanon, bo zobaczcie, że często łapie się na haczyki złote, na haczyki czarne i tak naprawdę na nie się nadziewa zarówno ciasto, kukurydzę, pszenicę i tak dalej. I nie ma z tym jakichś większych problemów. Ale taki kanon powstał, że jeżeli łowicie powiedzmy sobie na czerwonego robaka, powinniście wybierać haczyk czerwony. Łowicie na ciasto, białe robaki, haczyk y, powinien być srebrny. Natomiast łowicie na pszenicę, kukurydzę, wszystko to, co będzie żółte, no to haczyk powinien być wtedy złoty. Ale to tak jak mówię, to są wszystko takie teorie. Czy to ma jakieś duże znaczenie, tego Wam powiedzieć nie mogę. Na każdy haczyk ryba potrafi wziąć. Aczkolwiek ja zauważyłem, że na czerwony i tak jakby mi trochę gorzej brało, jeżeli stosuje się przykładowo ciasto. Lecimy dalej. Punkt szósty. Grubość haczyka, czyli chodzi o grubość tej, tego drucika, z jakiego on został wykonany. Wiadomo, że im jest on grubszy, tym będzie on sztywniejszy, ale będzie także mocniejszy. Natomiast jeżeli łowicie nawet powiedzmy sobie na średni haczyk, który jest bardzo cienki, to może pojawić się taki problem, że jak Wam weźmie większa ryba, to ten haczyk się potrafi łatwo złamać albo odgiąć. I tutaj w zasadzie warto punkt siódmy opisać jako osobny hartowanie. Jeżeli na paczkach od haczyków pisze, że były one hartowane, to znaczy, że one są sztywniejsze, mocniejsze, mniej prawdopodobne, że się odkształcą. Bo w przypadku, powiedzmy sobie, mniejszych haczyków, jeżeli macie branie, to mogą dwie rzeczy, macie branie dużej ryby, to mogą dwie rzeczy nastąpić, jeżeli haczyk jest za mały. Oczywiście ryba może się wypiąć, zerwać i tak dalej, ale tutaj chodzi o coś innego. Albo Wam haczyk się wygnie całkowicie od tej ryby i ryba ucieknie, albo ten haczyk, jeżeli jest zbyt cienki, się po prostu złamie. Już lepiej jak jest on hartowany i miałyby się ewentualnie one złamać, niż miałyby się one wyginać na wszystkie strony. Punkt ósmy. I tutaj w zasadzie także to nie jest żaden kanon, ale tutaj chodzi o skos haczyka, czyli skos względem główki. Czasami na pewno widzieliście, że niektóre haczyki nie są takie równe, tylko mają ten skos taki trochę jakby w bok i generalnie to ma ułatwiać zacinanie ryby oraz to ma niby ułatwiać wypinanie ryby, gdy już jest ona złapana. I Wam powiem, że tutaj różne są opinie co do tego. Ja Wam nie powiem, że powinniście stosować haczyki, które mają skos lub go nie mają. Jak będzie Wam wygodnie, takie haczyki stosujcie. To jest wolny wybór i czy które Wam w zasadzie będą bardziej pasowały. Ostatni punkt.
I tutaj chodzi o łopatka na końcu ramienia haczyka czy oczko. Bo często ktoś się, widzę, po różnych forach zastanawia, czy wybrać te, które mają pętelkę, przez którą można powiedzmy sobie przeciągnąć żyłkę i go uwiązać, czy gdy mają łopatki, co jest lepsze. Tutaj akurat moim zdaniem nie ma lepsze, gorsze. Wybierzcie to, co Wam bardziej pasuje. Ja w swoim przypadku nie używam pętelki, tylko nawet jak ma haczyk oczko, to i tak go wiążę tak samo, jakby to oczko było łopatką, więc dla mnie to bez znaczenia. Natomiast kto co woli, w tym wypadku to jest droga dowolna i to nie będzie raczej miało za dużego wpływu na łowienia ryb. Być może na, jak za luźne są supełki na haczyku, to być może on się wtedy łatwiej wyplącze, gdy jest na łopatce, ale to tylko w tym przypadku, jeżeli łopatka jest zbyt cienka, zbyt jakaś tam bardzo skoszona, ewentualnie gdy jest zbyt luźno zaplątany ten haczyk. I w zasadzie to tyle. Jaki haczyk wybrać? Myślę, że po tym filmie no, każdy już będzie wiedział, co wziąć na ryby. Jeżeli ktoś mógłby coś dodać więcej do tego filmu, zapraszam poniżej do napisania tego w komentarzu. Dzięki za jego obejrzenie i zapraszam na następne. Cześć!